No, co to ma być? Kim ty jesteś? O, moje oczy. Kim ty jesteś?
Ja być Thorg, a ty Mora?
Tak?
Co tak?
Ja być Mora. A kto to Mora?
Mora to po orkowemu człowiek.
A tak, to ja jestem Mora.
A imię Mora.
Nie pamiętam.
Czego Mora chcieć ode mnie? Ja nic nie powiedzieć.
A jak cię uwolnię?
A po co ty mnie uwolnić? Ty nie być jednym z nich, Mora?
No nie, ja się tutaj znalazłem tam gdzieś w celach jakiś. Nie wiem, o co chodzi tutaj.
To Mora musieć też być torturowany i mutowany.
Nie wiem, nic nie pamiętam.
Uwolnić mnie, Mora.
Okej.
Dzięki.
Nie wiem, co się tu w ogóle dzieje? Co to za miejsce?
Ja nie do końca wiem. Oni porywać człowieki i inne stworzenia. I torturować, i mutantować je. Mnie też próbować mutantować, ale ja się nie dać. Oni nie wiedzieć, że ork być twardy i nie podlegać mutacja tak łatwo jak głupie człowieki.
A ja wyglądam jakiegoś mutanta? Zmieniam się? Czy...
Chyba nie, Mora.
To dobrze. Co jest w ogóle tam na górze? Widzę jakieś drzwi. Może to jakieś cele z mutantami.
Nie do końca wiedzieć, Mora. Mnie tu przyprowadzać tylko na tortury. Sprawdźmy.
Dobrze. Ty idź. No dobra, idź tam. Znalazłeś coś?
Nie, Mora. A ty?
Ja chyba nie. O! Znalazłem coś. Tu jest jakaś dźwignia.
Mora pociągnąć. Co to być za dźwięk?
Jakieś przejście.
Musisz tam iść, Mora. Możemy dopaść tego dziwnego maga, który robić ork krzywda. Ja mu porachować kości. Mora, idź za mną.
O, dobrze, sorry, zagapiłem się.
Tu być jakaś książka, Mora. Przeczytać. Ty przeczytać.
A czemu nie ty?
Bo ja nie umiem czytać.
Dobrze.
13 września 1302 roku. Prowadzę testy na nowo porwanych ludziach. Udało mi się przeprowadzić kilka mutacji. 16 października 1302 roku. Zaczynają się dziać dziwne rzeczy. Mutanci zaczynają wariować, przestają mnie słuchać i zabijają się nawzajem. Najgroźniejszy z nich uciekł. Nie mam bladego pojęcia, gdzie jest. 30 października 1302 roku. Jest coraz gorzej. Wszyscy mutanci zwariowali, pouciekali z celi w korytarzu za wielką salą i zabili moich ludzi. Żyję w strachu i chowam się w moim tajnym gabinecie. Mogę prowadzić badania tylko na jednej istocie, którą przyprowadzili mi niedawno moi ludzie. Kiedy jeszcze żyli. Co to było?
Nie wiem. Ale też to słyszałem.
O matko.
To być jeden z mutantów. Musieć uważać, Mora. One nie być inteligentne, ale bardzo groźne.
To...
Skąd on się tu mógł wziąć?
Nie wiem. Poszedł chyba w stronę tych cel, w których ja się wziąłem tutaj.
Pochodnie zgasły.
Pewnie przez ten podmuch wiatru. Na szczęście mam...
Ja pójść pierwszy, ja być odważny.
Czekaj. Mam pochodnie.
Dobrze, Mora. Nie ma go już. My słyszeć chyba trzaśnięcie drzwi. Czyli musiał skądś przyjść.
Może gdzieś z góry? Hej.
Widzisz jakieś otwarte drzwi, Mora?
Tak. Jest tu tunel.
Jak to? Ja tu być, tu nie być tunel.
Przecież... Ty być bardzo ślepy ork.
Ty nie zaczynać. Bo ork potrafi być bardzo groźny. Musimy tam iść, Mora. To być jedyna droga, w jaką teraz możemy pójść.
Ty wcale nie jesteś głupim orkiem. Ale tutaj nisko.
Odrobina.
Ale brniemy. Tam widzę jakiś tunel. <coughs> Fuck!